Teraz podłączymy sobie wspomaganie elektryczne. Jakoś wcześniej nie było czasu to zrobić, także teraz to zrobimy. No i tutaj główny przewód od akumulatora tutaj pod spód będzie. Zaraz tutaj mamy bezpiecznik czterdziestoamperowy. Przewody mam tak zakute i koszulki termokurczliwe, żeby nie było żadnego tutaj zwarcia, nic. Inny przekaźnik tutaj, też czterdziestoamperowy. Przewód do masy, parę końcówek. No i tutaj robimy od akumulatora, ja będę robił od tej tutaj śruby do tego tutaj oczka. No i wtedy od bezpiecznika jedziemy tam przewodem, gdzie jest ten czerwony taki gruby. No i tam damy przekaźnik. No i zobaczymy, czy po tym czasie nieużywania jeszcze działa. Wspomaganie już tutaj mamy podłączone. Tu mamy zaraz bezpiecznik. Tam wszystko elegancko, nic nie dotyka metalu. Tu mamy czterdziestkę bezpiecznik. Idzie tam przewodem tędy o. Tutaj do wewnątrz. Tutaj puściłem go w tym gumowym wężu, żeby się tam zniwelować każde możliwe ryzyko na przetarcie go. No idzie aż tutaj. O, tam do przekaźnika. Wiadomo, jeden plus tutaj do przekaźnika do akumulatora, drugi do wspomagania, tam o czerwony. No i wiadomo, dwa sterujące, masa i plus po stacyjce. No i wspomaganie nam działa. Kontrolka jest ta co od oleju, że działa tak jak było zawsze. dziesięć albo pięć sekund trzeba poczekać. I o. Wyjęty kluczyk i wspomaganie włączone. Więc po tylu, tyle czasu minęło, no praktycznie pół roku, no pół roku nie, cztery miesiące dobre, bez używania, no i działa dalej jak nowe. No i wiadomo, jeszcze po tym zwarciu. Reszta przewodów jest bardzo ładnych, nic tutaj z nimi się nie działo.
No i teraz wszystko skręcamy. No i robimy te tutaj przewód do tej pompki. Przewód tutaj do pompki też pociągnięty. Takie dwa niebieskie oczka dałem. No idzie sobie tu, tu, tu. Tędy do środka. Tamtędy, o. No i masę dałem tutaj obok przerywacza. Przy tej śrubie od przerywacza tutaj o. A plus miałem tutaj wolny taki jeden pin, to taką złączką to złączyłem z rurką. No i elegancko chodzi. Pompować też pompuję. Nawet słychać. Więc myślę, że wszystko jest dobrze. Jutro jeszcze trzeba kupić, jak będzie, tą linkę do gaszenia. No i obrotomierz, linkę obrotomierza. No bo tutaj w tym ślimaku napędzie obrotomierza, jak się ją wysunie, to wtedy zaczyna łapać, a jak jest wsunięta do końca, to nie łapie. No i jeszcze najlepiej byłoby tą lampę zbitą. No i tylny klosz do lampy. No bo był potrzebny i został tylko kierunkowskaz. Ale zanim wjedzie na drogę, to zrobimy. Linkę już tutaj kupiłem. Jak widać, oryginał Ursusa niby. Pudełko mają ładne. Ciekawe, jak sama linka będzie. Ta ma już metr dwadzieścia pięć długości, tysiąc dwieście pięćdziesiąt milimetrów. No i klosz.
Linkę tutaj wyciągnę ten drut, który ma w środku i wleję trochę oleju w pancerz, żeby zaczął drugim końcem wylatywać. No bo inaczej ona zaraz szybko zardzewieje na pewno i stanie. Mam nadzieję, że będzie dosyć długa. No bo mniej więcej od tego miejsca do tego jest tak samo jak w tym trzy P. Może troszkę dłużej. Jedynie co, to będziemy musieli tą dźwignię przerobić, bo ona ma na końcu tutaj o takie łożysko. Bo oryginalnie to w tych Lublinach była cewka gaszenia tu obok. A my zrobimy to tak, że łożysko pójdzie, wyrzucę to łożysko, wiercę dziurę w tej śrubie, blisko tej tutaj główki, no i przykręcając tą śrubę będziemy ściskać tą naszą linkę, no i będzie na mocno. Będzie to w tej pozycji, albo troszkę o tak. No i będziemy to gasić przez tutaj wysuwanie tego. Już pierwszą wadą, którą zauważyłem, nawet nie wyjąłem jej z pudełka, jak widać nie ma tutaj nakrętki żadnej. O, nie ma tutaj nakrętki. A nie była nigdy otwierana, dopiero teraz ją rozerwałem. Także tutaj już minus dla Ursusa, no bo tamta poprzednia, która była za krótka, miała tą nakrętkę. No i mam nadzieję, że to będzie jakiś zwykły gwint. No i zwykłą nakrętkę tutaj już dopasuję. Linkę mam tu już zamocowaną, elegancko. Oczywiście otwór był za duży, z moim szczęściem, no i trzeba było dać taką podkładkę. Musiałem tu też również to przegwintować na normalny gwint dziesiątkę, ponieważ gwint o skoku dwadzieścia pięć setnych mniejszy też nie dał się nakręcić normalnie, więc zrobiłem to na zwykłą dziesiątkę nakrętkę. No i teraz elegancko jest mocno, chodzi. Linka przeszła tutaj pod bakiem, tu wychodzi. No i będzie o tak. Jest troszkę za długa, więc utniemy ją sobie. Od tej śruby dam mocowanie do pancerza. No a tutaj wiadomo do tego. No i myślę, że będzie dobrze. Tutaj mocowanie tej linki zrobione.
Dałem tutaj do tej linki naciąg od hamulców od roweru. Teraz rower jakiś tam nie będzie miał hamulców, ale to nieważne. Tutaj ładnie to pasuje, no bo nawet oryginalnie ta linka nie miała tego zakończenia, a tu ładnie w środek wejdzie i nie wyskoczy ani nic. No i teraz musimy tylko tą śrubkę tutaj zrobić z otworem. No i na odpowiedniej szerokości względem tej linki, żeby było równo, to zrobić. No i o, trzeba będzie to przestawić. O, w tym tak, żeby było. No i będzie akurat. No. Linka już tutaj zamontowana. Tutaj musiałem zrobić to na śrubę ósemkę, no bo te szóstki, one się przez tą dziurkę, o, jak widać, się ukręcały. No a ósemka jest trochę większa. No i już elegancko to się trzyma i chodzi. Teraz zobaczymy sobie, jak tutaj działa. Czy działa to gaszenie i żeby nam silnik nie zgasł. No. Jednak troszkę trzeba to podgiąć.
Jak widać, bardzo fajnie to działa. Najpierw trzeba było troszkę tutaj przegiąć, no bo tutaj z tatą żeśmy jak patrzyli tą linkę od tego tutaj ślimaka właśnie, znaczy ślimaka obrotomierza, była wyjęta ta dźwigienka, no i chciał to zgasić tutaj przez takie jak zawsze to było bardzo mocne pociągnięcie tego w lewo, no i widocznie się trochę przegięła, no ale teraz już jest dobrze. Gaszenie również działa. A jak jest wyciągnięty tutaj ten wyłącznik, to nie odpalimy go. No, także myślę, że będzie to fajnie już chodzić. No i nie ma już tej plątaniny kabli na tej miarce. Gaszenie wszystko ładnie chodzi, gaz również. No, pozostaje jedynie jeszcze tą linkę obrotomierza zmienić. No i będzie wszystko gotowe.